Someone will love you, let me go.
Без разницы, куда и в возрасте, и куча смайликов. И вместе не любить вокзалы так напополам. Я на полях, так мелко, что не разобрать. Нравится, сердце, нравится, мне нравится, песню. Уже больше кажется, или это знак, но
O, o Sandra, dobrze, że jesteś. Dasz mi ściągnąć z Gegry? No okej, ale nie wiem, czy mam dobrze. A jebać to!
A dasz ściągnąć z matmy?
Dobra, dzięki. Nie ma sprawy. Nie ma dzisiaj Vivian w szkole? Nie ma. A czemu pytasz? A nic takiego, z ciekawości. Mhm.
Ja idę do sklepiku. Zaraz wracam.
No spoko. Sandra? Tak? Wiesz, jesteś tu nowa od dwóch miesięcy i nie masz przyjaciół, więc pomyślałam, że może dołączysz do mnie i Maxa. Z przyjemnością. E, tylko muszę cię ostrzec. Jestem nieco stuknięta. O, nie martw się, ja też. <laughs> Nie no, już sobie wyobrażam pogrzeb naszej wychowawczyni, a my się śmiejemy na pogrzebie. Ha, gorzej na basenie. O kurwa, najgorzej. Najgorzej. Najgorzej.
O proszę, typowe przyjaciółki, psiapsiółki.
To ty znasz takie słowo?
Angela, co brałaś?
Ja nic.
Nie wiem, czy coś z moją mordą jest nie tak. Czy to wy jesteście takie pieprznięte.
To ja już nie wiem, czy mam tak stać, czy się śmiać, ale... Nie, nie, ja jestem taki pierdolnięty jak wy.
<laughs> Nie, Max, ty jesteś najbardziej pierdolnięty. <laughs>
Oż ty suko, jak ja cię kurwa dopadnę!
Moje szare komórki podpowiadają mi, abym stąd spieprzała. To elo!
Jak ja cię dopadnę, debilko pieprznięta!
O, Nathan.
No cześć, Sandra.
O, nie wyglądasz najlepiej.
A jak mam się czuć po tym, co Vivian mi zrobiła?
Wiem, że złamane serce boli.
Właśnie nie wiesz. Bądźmy szczerzy, Sandra. Nie wiesz, jakie to uczucie.
Co masz na myśli?
Kiedyś się dowiesz.
Nathan, czy Vivian coś przede mną ukrywa?
Nie zaprzeczam, ale musisz być ostrożna.
Myśl jaśniej.
Może jaśniej będzie, jak ci wytłumaczę wszystko o Vivian.
Pierwszym chłopakiem Vivian był Chris, potem Sebastian, kolejny Josh, następnie Castian. A potem zaczynała zarywać do dziewczyn. Najpierw Rebeka, Sonia, Sejla, Natsumi i Nika.
A wiesz, ile trwały takie związki? Dwa tygodnie, miesiąc. A jej podrywanie polegało na zwyczajnym spotkaniu.
A potem łóżko.
Wiesz, ile razy każdemu mówiła jedno słowo? Kocham cię? Dobrze wiesz, że Vivian umie kłamać.
I to doskonale.
Powiedziała mi, że nie kocha i mnie nie zostawi. I co się stało po czterech tygodniach? Widzę ją z laską z dzieciństwa.
Nathan, gdybym wiedziała, że tak bardzo ją kochasz.
Sandra, ty przynajmniej mi coś obiecaj. Bądź ostrożna i czujna.
A co jeśli ona naprawdę mnie kocha?
Po co miałbym cię kłamać?
No nie wiem. Może jesteś zazdrosny.
Sandra, nie jestem taki. Nie rozbijam czyichś związków, jeśli kogoś kocham. Toleruję to.
No okej, będę ostrożna.
Mam nadzieję, że nie popełnisz tego błędu, co ja.
And my world's about to break. And I had as much as I can take. And love is a long way down. Loving you is suicide, and it's getting harder every day. I'm trying to keep myself alive, knowing there's a chance it's all too late.